Uwaga, uwaga! Teraz przekażę wam naprawdę taką bardzo ważną informację, posłuchajcie mnie uważnie. To jest taka informacja, że normalnie rozwali wam łeb. Czy jesteście gotowi, żebym wam ją przekazał? Mam nadzieję, że tak. Uwaga! Wbiliśmy sześćset tysięcy subów na tym kanale! Czaicie? I tak jak dobrze widzicie, to jest specjal na sześćset tysięcy subów na tym kanale. Tyle co było pięćset tysięcy, a już wbiliśmy sześćset. Jak to się stało w ogóle? Co? Jak? Srak! Tak szybko! Matko Boska, jestem wam tak wdzięczny, nie wiem, nie mam słów nawet, jak to szybko wszystko leci. Mamy taki za przyrost na tym kanale, sześćset tysięcy, biliśmy... No, jadą po mnie już. Tak szybko wbiliśmy te sześćset tysięcy, że to jest nieprawdopodobne. I tak jak mordeczki mówię, kto jeszcze tutaj nie zostawia subika, zostajemy. Zostajemy? No w sumie zostajemy na tym kanale i zostawiamy subika, bo lecimy po milion. Lecimy po milion, mój wymarzony milion. Marzy mi się po prostu to od dziecka. Jak wbijemy milion na tym kanale, to będę najszczęśliwszym człowiekiem na świecie, więc zostaw subika, a my lecimy ze specjalem. A czekajcie, jeszcze w ogóle intra zapomniałem takiego naszego głównego. Siemanko, z tej strony Kuba Zuzak i witam was na kanale Kuba Zuzak. No i ogólnie się tak trochę rozgadałem, a nie powiedziałem wam, co będzie na tym filmie, jaki będzie dzisiejszy specjal. Specjalem na sześćset tysięcy subów na YouTubie będzie drapanie sześciuset zdrap. Nie, k***a, rozjebały się, no. Po prostu kupiłem sześćset zdrap po dwa złote. To będzie specjal, będziemy drapać sześćset zdrap, zobaczymy, czy wygrałem, zobaczymy, czy przegrałem, chociaż większe prawdopodobieństwo jest, że przegrałem, bo zdrapy to jest totalne gówno. Nie polecam tego nikomu, serio. Chyba że macie naprawdę jakieś rewelacyjne szczęście, ja niestety nie mam do zdrap szczęścia. Praktycznie w ogóle nie drapię zdrap, ale teraz chyba wydrapię się już na całe życie, bo kupiłem sześćset zdrap, ja pierdolę, co ja robię ze swoim życiem. Mogłem wszystko z tymi pieniędzmi zrobić, to kupiłem sześćset zdrap, nie? Z Siemaneczko, jesteśmy już tutaj z naszymi zdrapeczkami. Wezmą udział, mo, mo, weźmie udział w tym moich dwóch braci. Michał, przedstaw się.
Michał Zuzak Bakuku.
Cześć. I Rafał, przedstaw się.
Siema.
Cześć. No i tak na tym to będzie polegało. Mamy tutaj sześćset zdrapek. Każdy je bierze.
Ile?
Bierzemy cały czas po jednej, drapiemy.
I trzepiemy! Hajs, kur... Ja jestem kulturalny człowiek, ale jak mnie ponosi, to kurwa jadę, nie?
Masz, on nie, on jest Zasada jest prosta. Kto ile wygra, ten tyle bierze pieniędzy. Czyli po prostu mamy tutaj na oko, na łebka dwieście zdrapek, ile wygrasz, tyle bierzesz. I mamy tutaj do wyboru trzy pieniążki, czym drapiemy, wybierzcie sobie. Chyba że chcecie sobie wybrać coś innego, czym będziecie zdrapać.
Nie, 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 dwadzieścia groszy, żeby nie kusić losu.
A, tutaj jeszcze mam listę, w której będziemy zapisywać to, ile wygrał, żeby się nie pop... Tutaj będziecie.
Ej, dobra, ja to dam jednak na bok, nie?
I tutaj na górze będzie po prostu napisane dla was, ile kto wygrał. No to dobra, bierzemy po jednej tej, już lecimy.
Obojętnie jakie?
Obojętnie bierz z tego i drapiemy.
Mhm.
Gdzie to się drapie, kurde.
Zero.
czterdzieści cztery tysiące do wygrania.
Nie wiem dlaczego, ale kurde myślałem, że za pierwszą zdrapką już coś będzie, ale widocznie...
Dawać. Będzie!
No ja wygrałem dwa złote.
I mamy pierwszego zwycięzcę.
I co?
Jakbym ja to miał sam drapać, to bym się chyba zesrał, nie?
Dupa! O nie, jednak wygrałem.
Serio?
No, dwa złote.
To git, zawsze coś.
Jest!
A ja zero znowu.
Ej.
Ja wyrzuciłem te dwa złote.
<laughs> Jaki debil.
Kurde, nie mam, nie?
Misiu, nie zesraj się. A, wygrała, skurwysyn.
A, ej, ale...
Dwa złote Rafał wygrał znowu.
Ale czytnikiem, a jak czytnika nie złapie, a tam będzie wygrana?
Rafał jest na czele. Nic, zero, ja mam zero, Rafał już ma cztery. Mam! <laughs> Dwa złote.
No to mamy sześć już. Łącznie w grupie siła.
Je grupę.
Bo dwa złote, no dobra, ale...
No dobra, no prze, przeczyta tym, no na luzie, odłóż se to.
Po dwa złote nie będziemy wygrywać, ja chcę więcej!
Mam, hehe, mam. Dwa złote, dwa złote.
Wpisuj mi dwa złote szybko.
Dwa złote.
No ja zapalam, bo chcę zarabiać. Dobra, wpisuj mi dwa złote.
cztery złote.
Cztery złote.
Co? Da się tak?
Chcę czterysta!
Milionów do wygrania.
Wygrałem dwa złote.
No masz dwa złote, kur...
Czekaj, wygrywałem co liczył pięćdziesiąt cztery, jest pięćdziesiąt cztery,
To potem sprawdzimy.
Jak potem, jak ja chuja będziesz sprawdzał.
dwa tysiące! Nie no, dwa złote. Dwa złote.
Zero. Dalej sześć mam. Myślcie sobie ogólnie, jakbym to sam drapał, to by...
Albo milionerem, albo frajerem.
Ręka by mi odpadła.
Dlaczego jeszcze nie wygrałem dwudziestu dwóch milionów? What?
Panowie?
Ha! S?
Chyba...
Ja p***, ile? pięć złotych.
pięć złotych. A ja zero znowu. Szczęście mi nie dopisuje.
Ej, o co chodzi z tą pesą? I zapisz dwa. Dobra, jak tu nie będzie jakiegoś tysiaka, to kurwa...
Mam dwa złote w końcu coś. W końcu coś!
Dobra, cztery złote.
Co? To jest normalnie eksperyment społeczny. Udowodnimy wam, że nie opłaca się kupować zdrapek. Jak się, Rafik, bawisz?
Dwa złote trafiłem właśnie.
O.
No.
Super, kurwa, beczku. Jesteś byczek choleryczek.
<laughs> Co to?
O, dwa złote.
Co?
Ale jestem dobry, ja p***. Mama mi zawsze powtarzała, rzuć szkołę dla zdrapek. Ha, dwa złote, kurwa. Wpisuj mi dwa złote.
Nic, no zero, no osiem złotych dalej. Stoję w miejscu.
A, dwa złote, kurwa.
Dwa złote znowu.
Ej, mój pieniążek już jest ciepły.
Jaki pieniążek, taki właściciel.
O, mam dwa złote!
To, bo to nie jest niby takie blisko, bo masz na przykład trzydzieści trzy, a tu wychodzi trzydzieści dwa numerek i myślisz, że
Ja pierdolę.
No to tak...
jesteś blisko, a tak naprawdę to jest kurwa
Bo oni cię je cię na kasę.
Nas na kasę po prostu.
Uuu. Wracamy do gry! Kurde. E, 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 e! piętnaście złotych! <laughs> Wychodzę na pierwsze miejsce!
Dwa złote.
I tutaj nie mam tyle jeszcze baterii w telefonie, ogólnie pamięci, więc co jakiś czas będziemy wyłączać kamerę i będę ją na nowo włączał i po prostu tu będę wam... No na górze będzie napisane, ile kto na tą chwilę wygrywa, tak? Dwa złote mam.
To mi wpisz cztery, sześć, osiem, o, wyższa mapa, trzynaście złotych.
Jak trzynaście?
Czekaj, piętnaście złotych.
piętnaście złotych Rafik wygrał.
Co za pukwa.
Łatwo z tobą. O, S, S, dupa.
Dupa, dupa. Serio, ten pieniążek za stopę. pięć złotych! dziesięć złotych!
Dobra, mi też wpisz dwa złote.
Pięć złotych!
Ej, więcej mam! Ja mam piętnaście! Znowu piętnaście, bo mam dwie.
Jestem bardzo zadowolony z dotychczasowej wygranej, ale k***a chcę więcej! Ciekawe, czy jak później zawieziemy to do sklepu, zapiszemy sobie tu ile kto wygrał. I ciekawe, czy kurde więcej nam dadzą, czy coś my po***lili.
Albo mniej, bo też mógł ktoś się p***ać i wyrzucić wygraną przez przypadek.
Ale ej, no tak.
Też tak mogło być. Mi się wydaje, że jedną wyjechałem przez przypadek.
A gdyby, gdyby tak, gdyby tak...
Co gdyby tak?
<laughs>
Ja nie wiem, kto w tym wygrywa.
Chyba jest szansa jedna na milion, albo nawet walą w ch**, że wygrywają, tylko po to, żeby inni kupowali.
Takie...
Też tak może być. Loty sieją.
Zapłacą mu za to.
No.
Boże, co za ploty, nie wierzę.
Więc my was tu nie będziemy okłamywać, nic się nie bójcie.
Dobra, wygrałem. <laughs> Dwa złote mu wpisuj. Ej, czekaj, nie, stój, ty, k***a, ty, k***a, co jest?
Co?
pięć złotych.
cztery, dziewięć, nie, osiemnaście.
Ja. Rafał nam odjeżdża.
Bogaty, kupisz matce kwiaty.
A może nam kupi?
Ja tu zaraz podobno dwadzieścia dwa miliony wygrywam.
Coś, coś mamy, ale kurwa nie za zadowalająca liczba. Ale y, tu nie, że można wygrać dwadzieścia dwa miliony, tylko łącznie. Ze wszystkich jakichś tam kurde zdrapek. Czyli jak wydaje mi się, że jak tak mi się
A skąd wiesz?
Co ty otworzysz te zdrapki?
wydaje chociaż.
Wiem, dlaczego Rafał najwięcej wygrywa, bo on najwięcej tych zdrapek drapie. A niech se wygra chłopak. Może nas na kebaba weźmie.
Co? Na końcu zbieramy te całe paprochy i walimy takiego szczura. Dobra, wpisz mi dwa złote.
Oczywiście tego, tą zabawę szczura, co było w podstawówce, co nie?
Była jakaś zabawa tak?
Nie, nie.
No, nie pamiętasz? Dzieci się dookoła ustawiały, ty miałeś skakankę na środku i
Jakie dzieci?
As?
kręcili się tak po ziemi i każdy musiał przeskakiwać. Kto dostał w nogi, ten odpadał.
W sumie może coś...
Najlepsze w przedszkolu to jest jak masz pięćdziesiąt lat i tam
Ale robią, że leżakowanie nie po obiadku. Co? Dopisz mi tam wyjazdu dwa złote.
Mi też.
Goście są specjalnie nowe koszulki do nagrania, nie? Wzięli.
To dla was. Żeby tak ktoś chociaż pięć dych wygrał. Takim jednym trafem, tak kurde. I to by było ciekawe, nie? Dwa złote.
Ale Kurde, znowu jestem na ostatnim miejscu!
U, ale tutaj trzynastkami posypało.
Serio?
Dycha.
dziesięć złotych już wygrał.
Dycha.
dziewięćdziesiąt siedem. Prawie stówkę już Rafał ma.
Mam coś, dwa złote mam. Czyli znowu wychodzę, znowu wychodzę na drugie miejsce.
O kurwa, ale sypnęło. Co jest? dwadzieścia złotych, trzydzieści, czterdzieści, pięćdziesiąt.
Co? Ja pierdzielę, Rafał, co za gość. A ja wygrałem sobie dwa złote.
Dlaczego ta osiemnastka nie mogła się zamienić w dziewiętnastkę? I bym wygrał czterdzieści cztery koła.
Dlaczego? Co byśmy zrobili, jakbyśmy wygrali dwadzieścia dwa miliony? Oczywiście każdemu mojemu widzowi dałbym tak gdzieś po stóweczce byście dostali.
No kurde, masz...
Czekaj, stóweczka sześćset tysięcy razy sto?
Y...
To nie, bo by mi nie starczyło <laughs> wtedy nawet.
Mało.
Ale nie, coś bym wam tam dał. Mam coś! Dwa złote. Mam dziewięćdziesiąt trzy.
Ja przechodzę na szybszy level. Ja przechodzę na szybszy level.
<laughs> Ej, to jest takie trochę podpalanie zdrapek.
Dycha! Pisz tam dyszkie.
Dyszka? Dyszkę wygrał gość.
No i zdrapkę miał, gdybyś tak nie robił.
Albo ja.
No dobra, dycha jest. Będzie.
Gość dalej tak cheatuje, nie no.
Ale ja pomału to robię.
Zaraz wszyscy tak będziemy robić.
Ta picza wygrała pięćdziesiąt złotych.
Jeszcze możemy go przegonić, nie wiadomo. Póki zdrapki są w grze, jeszcze każdy może wygrać bańkę nawet. Albo dwadzieścia dwa miliony.
Pod filmikiem w komentarzach przyznajcie się, kto ile najwięcej wygrał w zdrapkach. Zobaczymy, zobaczymy, kto jaką największą liczbę trafił. No wygrano.
Kolejne pięć złotych, czyli mam dyszkę, mam dyszkę. Ale mam, mam stóweczkę, mam sto pięć złotych!
Pisz tam dwa złote, mam sto złote, równo.
I mamy... O, Rafał prawie dwie stówy wygrał.
Skurczybyk.
Ale na razie coś mu nie idzie, widzę. Nie wpisujemy tu nic na razie.
O panie, a ty się coś teraz nie uczyłeś, chłopie, a teraz taki o, o kur... co jest? Ja p***. dwadzieścia, dwadzieścia złotych.
I Rafał ma prawie dwie stówy, nie?
Mi dwa złote wpisz. Wpisz tam cztery złote, pyczku.
Widzowie, tu może być, tu może być milioner, milioner rada z dwóch, uwaga. Wygrałem dwanaście złotych, widzowie, czajcie, z dwóch zdrapek dwanaście złotych jest fajnie, elegancko, dopisuję sobie do rachunku.
Wchodzimy na wyższy poziom zdrapywania ultradźwiękowego.
To w ogóle wygląda, ten syf tutaj z tych zdrapek.
No nie rób tak.
No bez przesady, k***a.
O ja, ale zarabiamy talary.
Co pierdolę, już
Ja p... piętnaście złotych.
Co za gość, nie?
Iza, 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 Iza.
I Rafał właśnie przebił dwie stówy.
Dwa złote?
<laughs> Burdel.
Au!
Dwa złote. Policzmy, ile kto ma zdrapek i wyrównamy. Dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem.
Ile masz?
dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, osiem, osiem.
No.
No ile?
<laughs> Masz cię po jednej, ale jak one są wygrane, to na pół. To jest siedemnaście.
siedemnaście złotych, no ja...
Nie, kurwa.
A.
Dwa złote. O, znowu trzynastka.
No kurwa.
Ja dwa złote.
Ja też mam trzynastkę, całe szczęście, kurwa. Dwa złote.
Znowu trzynastka. Dwa złote. Wpisz mi dwa złote.
Ja p***dolę, Rafał.
Jest, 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 jest. trzynaście.
Skibidi dop, dop, dop.
Dawaj, dawaj, dawaj. Dwa złote, dobra, będzie.
Ostatnia zdrapka. Dobra, koniec.
Rafał skończył swoje zdrapencje.
pięć złotych.
cztery złote.
Dobra, fajnie. Koniec.
Dobra, wszystkie sześćset zdrapek zdrapane. Podsumowując, Rafał ma pierwsze miejsce, wygrał dwieście dwadzieścia złotych. Ja wygrałem drugie miejsce, wygrałem sto dwadzieścia trzy złote. Baku wygrał sto dwadzieścia jeden złotych, czyli jest na ostatnim miejscu.
Ale na podium cały czas.
I łącznie to ile mamy? czterysta sześćdziesiąt cztery.
Ja mam dwieście dwadzieścia pięć.
To nie najgorzej, nie?
Jak dwieście dwadzieścia pięć? czterysta sześćdziesiąt dziewięć złotych zdobyliśmy ze zdrapek.
Ja pierdolę.
Po prostu się nie opłaca, nawet połowy nam się nie zwróciło, więc do bani są te zdrapki, nie polecam. I zostawcie łapeczkę, jak chcecie, żeby te dwa cymbały znowu ze mną wystąpiły w filmie. Nie grajcie, bo to się nie opłaca. Wbijajcie jeszcze na Instagrama, wbijajcie jeszcze, do nich też możecie na Instagrama wbić. No i tyle, no. Siemaneczko. Elo!